Witam wszystkich serdecznie, Daniel z tej strony. Dzisiaj analizujemy gierkę widza Lobelta, który już raz zawitał u nas na e, kanale. E, gracz na myszce i klawiaturze i prezentuje nam W S P Stingery, czyli broń w Akimbo, która ma najlepsze, jedno z najlepszych T T K. Bardzo fajna, solidna broń też mimo wszystko dla myszek. Już wam o niej wspomniałem w tym filmie o popsutych broniach, więc tam macie buildy do tej broni na dole w opisie lub na dole w komentarzu zostawię link do tego filmiku. E, ale mimo wszystko zobaczmy sobie, jak te W S P Stingery, e, w akcji wyglądają, no i jak wygląda ich gameplay, jakie decyzje podejmują. Zobaczmy, co tam mogli lepiej zrobić lub co tam zrobili na tyle dobrze, z czego możemy wyciągnąć jakieś wnioski. Więc zwiększamy audio i, i lecimy. No i kurczę, Rez ukradł killa. Ładny złodziej. Ja już bym z tym razem nie grał za, te, za ten kradzież. Lobelt musi się zastanowić nad tym, żeby zmienić teammate'a, bo kurde, tak, tak kraść kille. Nieładnie.
Masz gułag.
A, już. Raczej wszyscy mają gułagi.
A, a, tak, sorry.
Ja raczej, raczej nie biorę gułagów w G D, bo
Wylądował chyba na nim.
ciekawe dlaczego nie... Uuuu! O, początek dobrze wycentrowany, ale później nie zrobił korekty i cały czas strzelał obok niego. A przez ten wizualny recoil tego W S P dziewięć mogło mu się wydawać, że dobrze wycentrował.
Jeszcze.
Więc ten wizualny recoil mógł go trochę zmylić. Jeszcze jeden na dole? Raczej. Miny kasetowe, coś co każdy z nas lubi.
Moja.
Aha, ich, dobra, Reziego. Tuning żuka. sześć metrów. Idealnie pod nim, idealnie pod nimi tutaj. Raczej niżej, raczej niżej, raczej niżej. No, tak myślałem.
Jeszcze niżej.
No i wlazł miny.
Dostał.
Lewo, prawo. No i nice. No dobra. Po dwa kile. I lecimy dalej. Nie mam pojęcia, dlaczego delfinem się nie da wybić szyby. To jest dla mnie kpina i głupota. Nie wiem, nie wiem. Jesteś w stanie delfinem wyważyć drzwi? Nie jest stanie, nie jesteś w stanie delfinem e, ten. Nie jesteś w stanie delfinem wybić szybę. Jaka jest w tym logika? Nie wiem, ale pamiętajmy, że to jest gra od Activision, a gry od Activision bardzo często lub częściej niż rzadziej brakują, lub mają braki w logice.
Myślę, że lecą na drona, z drona od razu na ten, na dropa.
Nie widziałem. Ja trafiłem tylko łódkę.
No coś chyba też mi się wydawało, że kroki słyszałem, ale... Ale to jest ambient gry. Ja jestem czasami wściekły na... na mechanikę dźwięków w tej grze, bo ambient gry, czyli dźwięki w tle są tak wyraźne.
Zajdę z flanki.
Czasami słyszę koty albo psy, ale żeby kroki łaskawie usłyszeć. Dobra, mamy D G pięćdziesiąt osiem L S W, jedna z najlepszych broni, jaka jest aktualnie w, na daleko, razem obok S V A.
Ruszam tam.
Moim zdaniem D G i S V A to naprawdę nie mają konkurencji. D G przez swój wizualny brak, brak wizualnego recoila i naprawdę łatwiej recoil kontroli, i S V A przez te bursy, które możemy po prostu sobie robić na one tapa, tak zwane. Ten tu raczej się chyba nie wejdzie.
Proszę o przelot zwiadowczy.
Albo, albo wejdzie, nie wiem. Dobra, dron chyba.
Za, się
Dobre strzały. Myślę, że na drona można sobie tam kroczyć.
Zajdę z flanki.
Hmm. Brakuje ludzi na tym.
No, trzy raporty będą.
Ja nie rozumiem, dlaczego jest druga strefa, a już jest tylko sześćdziesiąt osób na tej mapie.
Dwóch obserwuję.
To jest niepojęte. Na dole, na dole, na dole, na dole. Uuu, stingery, stingery, jeden knock, drugi nade, cyk, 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 sześć, o, paka. Super.
Wróg zdjęty.
No, te stingery na ten dystans nie są aż tak... Dobra, co jak co było dwóch typów. Jednego zbił, drugiego też tam trochę zbił. Ale stingery są najlepsze na ten dystans tam pięć sześć metrów, nawet bliżej, jak się kogoś wejdzie. To wtedy naprawdę nie ma szans kompletnie. Dobrze, że tego nade'a tam rzucił, więc... Jest G G. Ale ogólnie rzecz biorąc nie rozumiem tej, w cudzysłowie, e, przemyślanej e, decyzji deweloperów o tym, żeby na Urzikstan było tylko sto osób.
Aha, nie da, nie da się wybić drzwi, nie da się.
Jak już mamy drugą strefę, już jest sześćdziesiąt, więc to jest bez sensu, to jest szukanie ludzi i tak, i tak te Battle Royale w cudzysłowie nie przypomina tej berki, co mieliśmy za czasów Warzona jeden czy Verdańska, obojętnie.
Ruszam tam.
Tylko mamy re relokację, żetony do gułagu, race, czyli pięćdziesiąt sposobów ułatwi-, inaczej, pięćdziesiąt sposobów na powrót jakby do gry. Więc
Tu wylądował. Na tym dachu.
nie wiem. Może dlatego jest tylko sto osób, bo częściej ludzie wracają, ale mimo wszystko
Poszedł Semtex.
Nie, niżej trochę, niżej.
Zajdę z flanki.
Moim zdaniem by była gra bardziej ciekawsza, jakbyśmy mieli sto dwadzieścia osób. Powinieneś, no... Okej. Wydaje mi się, że tam dostali kraka, ale przez to, że była mina, to e, po prostu gra zarejestrowała minę. W sensie, że... O, o. Robert musi coverować. Dobry knock, dobry knock. Dobry knock, bez tego knocka by nie miał entry na ten. Dobrze, puszuję, Leo. Od razu smoke na łeb. Tak jest.
Wstawaj, wciąż nie potrzebuję.
Ma medyka. Medyk chyba dostał buffa, bo wcześniej medyk tak szybko nie podnosił. I to jest, to jest ten, ta myszka, że myszką w plecaku to sobie możesz operować. On sobie tu wszedł tu, czujnik pulsu, to se zmienił. Na padzie daj spokój. Coś takiego robić na padzie, to prędzej to ci się wszystko popierdzieli, niż to zrobić dobrze. Więc to jest ta, ta fajna, jeden z niewielu, jeden z niewielu plusów dla myszki właśnie, że można to tak sobie strategicznie wszystko obga- obgarnąć. Typ wszedł na górę, ale raczej zeskoczy już przez tą pijejkę. Tu złapał kąt z prawej. Widzisz go? Ale nie będzie noka, tak myślałem, że nie będzie noka. Dobry nade? Nie, zły nade. Teraz już założył Kevin, więc nie znokuje raczej. Nie, to W S P Stingery na ten dystans nie są dobre.
Ała!
Ale na ten dystans już są. Oj, kłopoty Reziego, kłopoty Reziego.
Rok, rok.
Tamten chciał nas... Dobra. Tamten zagrał bardziej pod killa, robiłby pewnie to samo co ja. Czyli po prostu nokuje jednego i od razu puszuje drugiego. Eee... I tak się robi team wipe'y tak naprawdę, tak się robi praktycznie team wipe'y, ale może nie wiedział, że jest drugi team na tym budynku, który tak naprawdę go zbił do zera, więc... Więc easy kill tak naprawdę. Ale no, byli, byli upoceni. Eee, ammo, brak ammo, brak ammo, brak ammo. No i teraz są te, te, teraz te upierdliwe dzieciaki na tym, tym. Jeden knock. Oj, oj, oj! Robert! To za drzewa się strzela, a nie w drzewo.
Miny mają.
Dobra, ale na spokojnie. Teraz wchodzisz z jajem. Wchodzisz z jajem z tymi stingerami. Chłop się nawet nie skapnie, co się dzieje. Widzę, że tutaj taktyka na myszkę. Wyżej, wyżej, wyżej. Taktyka na myszkę, wchodzisz. Lecisz w prawo i w prawo. Nie ma typa. Musiał uciec. No, musiał uciec. Kolejne B S P. I self-res dla Rezego. No i pusto. Mogą bawić się w holdowanie jedynki, ale muszą zniszczyć drona. Jeżeli nie zniszczą drona, to nie ma większego sensu. Bo ich zona zamyka, tamci zaraz wejdą na drona, przeskoczą i ich będą biegli w tą stronę i później będą się musieli cofnąć, więc...
Inka, Inka.
To powiedziałem. Tak jak powiedziałem, tak się właśnie stało. Mimo wszystko zostało dwóch jeszcze na górze, nad Lobeltem. No, ryski. Ryzykowne. Oby ci nie spikował. I coś się jeszcze dzieje z jego lewej strony, snajperzy. Snajperzy z lewej strony. Wchodzi drabinę, zeskoczył. No, teraz musi, musi jednego noka, jednego noka. No nie oddało, nie oddało niestety.
Zbliża się chmura gazu.
Nie oddało niestety.
To nie szkolenie, tylko gułag.
Niestety te pierwsze peski stracił, mimo wszystko by raczej nie powalił dwóch, nawet jak mu zostało trochę amunicji.
Trzeba walczyć, by zasłużyć sobie na powrót. Wiesz, pieniądze nie rosną na drzewach, ale za to leżą na ziemi.
Ja bym termitami grał z tymi stingerami. Termity by raczej oddały nawet. Dobra, dostał, skraca go od razu. Siano podniesione, bla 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 bla, czternaście pestek jeszcze, easy, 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 easy. No nie no, easy, easy kill. Pompa gaming, pompa gaming, pompa gaming. O, nie ucieka ci! Let's go! O!
Czekaj na zasłużony powrót do służby.
O! Uh! Stopę! Pięta Achillesa. No i teraz leci full send na dach.
Ja gdzieś próbowałem.
Albo po swoje? Po swoje nie zdąży, zona jest za szybka. Ale ma siano na dropa ogólnie, więc dropa sobie zrobi szybko.
Ruszajcie do bezpiecznej strefy.
Leci sklep.
I tutaj ma jeszcze kamizelka, kewy, wszystko.
Zaraz będzie.
No i dobry wipe, amunicja.
Jest tam.
Jeszcze starczy im na bezpa, może selfrezy.
Drugi też. Obaj broke.
Mm, zabrakło trochę. Też coś słyszałem z tej lewej, ale nie wiem, czy to też jakiś dziwny dźwięk nie był. No i teraz tak. Teraz by ten termit wjechał, by tam ładnie obił tym termitem typa. Ja bym zmienił na ja bym, ja bym zmienił, ja bym zmienił, ja bym zmienił, o właśnie. I kolejny do lewej mocno. Zdąży przeładować, zdąży przeładować. Teraz szybko go złapię na krosie, bo jest w gazie. No i tutaj te swarmy na ten dystans śmierdzą. One są popsute, ale na ten... Może się obrócić jeszcze, na spokojnie. To jest zbyt daleki dystans dla swarmów, niestety.
I w sumie dobrze tak naprawdę, bo jeżeli to nie byłby zbyt daleki dystans, to by ta broń była popsuta i popsuta meta tak zwana, broken meta. Ale, ale że ta broń nie jest praktyczna na poszczególne dystanse, to na całe szczęście ona może być upierdliwa, ale mimo wszystko nie jest w mecie tak jak Striker, jak W S P dziewięć, jak Striker dziewięć i przykładowo M C W.
Zabiłeś kogoś. Mm, jeszcze może zdążysz.
Kontrakt łowy, tutaj.
Gułag. No nie, dwadzieścia trzy. Zamknął. Coś tu jest na lewo.
Mhm.
Nad nami pewnie.
Co jest? Ducha musi mieć. Jest, dwadzieścia cztery metry.
Namierzamy ważny cel. To duże ryzyko, ale i duża nagroda.
dwadzieścia cztery metry gdzie? U, trzy osoby. Na dźwigu? Nie, jeden leci bottom. Dobre strzały. A, stingery, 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 stingery! Uuu, unlucky. Ale widzę, że relokację miał? Co tu się wydarzyło? On miał relokację, czy co miał? Wiem, że dał mu gułag, ale czy on miał relo...
Zbliża się sojuszniczy zrzut uzbrojenia.
O, dobre strzały. Easy, easy, easy. Let's go. Okej, zemsta zrobiona. Szybkie stingery, zaraz są w gazie, ale co łatwo podniesie. Pilnik żuków.
No, sklepków się bardzo.
Heaviki. No i ma wszystko oprócz semteksu, ma tylko szyszki.
Tracicie teren, ruchy! Ruszcie do bezpiecznej strefy.
Proszę o kontr B S P!
Bez self.
Zrozumiałem, kontr B S P blokuje wrogi zjazd.
Szkoda selfa, tylko zdążyłby jeszcze tam kupić sobie. Na myszce? Na myszce to jest cyk cyk. No mówię, operowanie w interfejsie, w sklepie, w plecaku to, to jest jedna z niewielu przewag, przewag myszki.
Jest jeszcze dwudziestu czterech wrogów.
Ruszam tam.
Zabić wszystkich.
Bardzo często strzelanie z biodra, e, jako że jakby są różne wartości czułości na padach, najczęściej powiedzmy, nie? Dla takich powiedzmy przeciętnego lub takiego najczęściej spotykanego pada, to na hipfire często te pady świrują, nie wiedzą, co się dzieje.
Kontr B S P wraca do bazy.
Bo czułość jest ten... Na dole, na dole, po lewej! Ej, wleciało.
Ale się zaśmieli. Perki, wszystko jest. E, typ, snajper na tym, Holger sobie da radę. O.
Potrzebny zwiat!
Zbliża się chmura gazu, bezpieczna strefa przeniesiona.
Dwóch tutaj na dole. No i teraz wchodzisz z tymi stingerami i robisz makarenę. Bez sensu. Ja bym wszedł stingerem od razu, nie pierdzielił się. <laughs> Ale nie no, jakby było w dwóch celowanych, to by było gorzej. No to, to w sumie ten sentek był taki zachowawczy, nie? I go gonisz! Gonisz go! Powalony. Drugi. O! Amo! Amo! Jeszcze jeden. Let's go! No brakowało tych tam czterech pesek więcej. Lecz się i uciekaj.
Raz bombą.
Lecz się na full kewy. O, nie zdążył. Mm, a trzeba było uciekać. Mm, tarapaty boss. Smoke od razu?
Rzucam granat dymny! Szybko gasnę!
Dobra. Na szczęście leczenie doraźne jest. Prawdopodobnie mają holda z tego budynku u góry, a więc ten...
Rzucam dymny!
Jakby mieli holda, to by już zginęli. Ten smoke powinien wyjść w momencie, kiedy otwiera drzwi i wtedy przebieganie.
Rzucam granat!
Chyba że wiedział, że nikogo na dachu nie ma, to spoko, ale jakby było dwóch na dachu i by strzelali w miarę dobrze, to by byli, było G G. Co tu się stało? ¿Qué pasó?
Minę, minę, uważaj.
¿Qué pasó? U góry, u góry, easy kill, easy kill, easy kill. Sentex, Sentex, Sentex. Ammo nie ma. Dobra, już jest ammo, wszystko jest. Dobra, no lepsze smoke na endgame niżeli te, niżeli dron do, do relokacji. Ready się bije? Nie. On jest na dole, na dole jest chyba. trzy trzy zero. Szkoda, że live'a nie dał. Będzie wychodził z tej strony chyba. Easy kill.
Bezpieczna strefa jest daleko, lepiej się sprężajcie.
No muszą do... Maskę miał? Miał, chociaż trochę. I smoki, ja bym tutaj nie ryzykował, te smoki pizgał. Dobre strzały. O, let's go! Jeden jest na dole przed tobą. Nie może coś z tego. Ja bym to pchał. Zdążysz? Zdążysz? O, dobry, dobry bait, dobry bait, dobry bait, dobry bait. Dobre otwarte drzwi, wycofanie od razu i teraz wchodzi z jajem. Jeden, bla, bar, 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 nie żyje. Reloadzik. Mm. I mo najpierw, najpierw reload, później chyba kewy, chociaż to różnie bywa. Czasami wiesz, wychodzisz na full kewach, ale nie masz czym strzelać. Na rezim jest? Easy kill. Dobra. Dobry go ma, dobry smoke, szybki. No i teraz jest FIFA Rafa w smoku. Leczenie się w smoku. Eee, oj. Leczenie się w smoku i reload smoku i kręcenie się jak gówno w przerę, bo to jest jedyna opcja. O kurde, ale unlucky z tym, tym mortarem musi kewy po kimś podnieść.
Mam
Bezpieczna strefa jest Lepiej się ruszajcie.
Dobry mortar do tyłu.
Dobra. No ten mortar nic nie zrobi w sumie. Mortar dał, w sumie, w sumie tak naprawdę nie miał gdzie go dać. Ale ten się zakręcił. Złota maska wyleciała z niego. <gasps> Uuuu. Wleciało, dobrze, że wleciało. To te stingery teraz wleciały, bo w inną bronią mógłby przegrać. Lewa strona, lewa strona, lewa strona. Może być top. Poszła raca. Dobrze patrzy, on patrzy na krawędź strefy, bo jeżeli ktoś wybiega z strefy, nawet jak widzisz smoka, to widać jego obrys ciała.
Tam się chowali. Na dachu.
Snajper u góry. Więc dobrze patrzył w tego smoka. To jest popsuta rzecz, która powinna być naprawiona już w Warzone jeden, ale no. Czy tam Warzone dwa, sorry. Ale no. Jest jak jest. Dobra, mam stingery, to schodzę. pięć metrów top, jesteś w stanie tu wejść. Jesteś w stanie tu wejść, na szyb wentylacyjny, wchodzisz mu prosto w czaszkę. jeden, zero, dziewiętnaście killi. Let's go! Proszę bardzo. Ile razy mu te stingery uratowały życie, to że jasny gwint. osiem tysięcy damage'a. Dobra, dziękuję bardzo za uwagę. Mam nadzieję, że gameplay się podobał. Mówię, build do stingerów macie w um, filmiku na, w komentarzu. Dziękuję jeszcze raz, do zobaczenia, cześć, cześć.